Jakie trudności czekają na mnie podczas podróży do Azji? Niedziela poza miastem, e, przepiękna pogoda, dwadzieścia cztery stopnie. W ogóle odkąd przyjechałem do e, Tromsø, to jest bardzo ładna pogoda. Oczywiście na początku e, były takie ciężkie dni, e, było pochmurno, było bardzo dużo śniegu, no ale już tak mniej więcej od czerwca e, jest bardzo fajna pogoda. E, dwadzieścia cztery stopnie, nawet e, kilka dni temu było trzydzieści stopni, także e, bardzo jest odczuwalny tutaj e, e, ocieplający się klimat. E, moi znajomi z pracy, którzy mieszkają tutaj całe życie, a mają sześćdziesiąt plus lat, e, mówią, że z roku na rok jest coraz cieplej e, i takich upałów jak e, w tamtym roku i tutaj to oni nie pamiętają, także e, widać, że bardzo się męczą. Mi jest fajnie e, i przyjemnie. Woda ma dziesięć stopni, e, ja jestem właśnie po kąpieli, więc bardzo ożywiające. Uwielbiam ten, e, to uczucie soli na swojej skórze. Rufinos też jest po kąpieli. No i taki update właśnie tego, co u mnie się dzieje. To co, dalej pracuję. Nie znalazłem e, miejsca do spania, chociaż poddałem się trzy tygodnie temu, więc nie wysyłałem już nowych, nowych zapytań, bo stwierdziłem, że nie ma sensu. W takim razie gdzie będę mieszkał? W, w tym planie takim pierwszym właśnie miałem być tutaj do połowy albo do końca listopada. Plany się zmieniły. Potem właśnie miałem być nie wiadomo do kiedy, no bo miałem znaleźć sobie mieszkanie. Mieszkania nie znalazłem, więc stanęło na tym, że tutaj w mieszkaniu mogę być do końca sierpnia. No i postanowiłem, że na dziko będę żył przez dwa tygodnie we wrześniu w namiocie tutaj. Mam nadzieję, że pogoda mi dopisze i że nie będzie deszczowo i wilgotno. Mam mieszane uczucia co do mieszkania w namiocie, ale postanowiłem, że chcę przepracować jeszcze przynajmniej połowę miesiąca, żeby dostać jakieś pieniądze. Mm, więc podchodzę w ten sposób do tego, że na kempingu już byłem w swoim życiu, więc podchodzę właśnie w ten sposób, że jest to kemping. W pracy mam o tyle fajnie, że mam tam stołówkę, więc mogę sobie zjeść obiad. Mogę się też wykąpać po pracy, więc to nie jest problem. Myślę, że największym problemem właśnie będzie ten czas, tych kilka godzin między zakończeniem pracy a pójściem spać. No bo w domu możecie się położyć, odpocząć, coś porobić, ugotować obiad. Tutaj osiem godzin będzie po prostu czekanie na sen. No na pewno będę e, z psem spędzał czas na zewnątrz.
E, więc na pewno się nie będę nudził, zobaczymy, jak to będzie. Myślę, że będę e, robił sobie jakiś materiał z tego, jak właśnie będę e, mieszkał w namiocie, w klimacie arktycznym, e, tutaj właśnie w Tromsø. Także pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał, żebyście dostawali powiadomienia właśnie e, z nowych, w, no, z nowych filmów. No, generalnie to e, ta moja wyprawa do Azji właśnie się e, zacznie w taki sposób bezdomności, więc jest to do mnie, dla mnie dosyć ciekawe. Więc dwa tygodnie będę właśnie tutaj w Tromsø pracował. E, potem, jak już wspominałem, będę jechał przez Finlandię, Estonię, Litwę, Łotwę do Polski. Mega się cieszę, już powoli sobie sprawdzam, e, jakie są atrakcje, gdzie mogę się zatrzymać. E, no więc jest to dla mnie bardzo ekscytujące. E, szkoda mi, że nie odwiedzę swoich znajomych w Norwegii, ale jak mam jechać po dziurawych drogach norweskich i tracić kasę i czas, a mogę przejechać właśnie przez y, państwa, w których jeszcze nigdy nie byłem, y, po lepszych drogach, to co jest ważne, w sumie bardzo ważne dla mnie, że y, właśnie w tych krajach, które wymieniłem, nie muszę płacić za drogi. Tutaj w Norwegii są takie, te opłaty się nazywają bompenger, czyli są to opłaty za drogę na określonym odcinku. I na przykład to są tunele, to są drogi, które oni zrobili, wyremontowali czy wybudowali i po prostu ludzie jakby spłacają kredyt, jakby państwo wydało pieniądze, co prawda publiczne, ale i tak ludzie muszą oddać te pieniądze ze swoich kieszeni jeszcze raz. Myślę, że jest to dosyć słabe, dlatego że państwo wybudowało te drogi i mosty z publicznych pieniędzy, a ludzie, którzy korzystają z tych dróg, spłacają to jeszcze raz i do tych cen, do, tych, do tej ceny przejazdu jeszcze jest dodany, dodany podatek. Więc w ogóle kwestia podatków, to ile my płacimy podatków, to, no, to się w głowie nie mieści. Się na to zgadzamy i po prostu płacimy, nie myślimy o tym. No nieważne. W każdym razie e, przyjechałem tutaj, e, jest przepięknie. Jak widzicie, sama natura, co chwilę przepływa jakiś statek, jakiś nurek. E, rozmawiałem z nurkiem, bo mnie dosyć zaskoczył. E, akurat jak się kąpałem. W każdym razie przyszedłem tutaj e, w ustronne miejsce, żeby zadać pytanie do wyższego ja i mam nadzieję, że wyższe ja za pomocą kart tarota pomoże mi uzyskać jakieś odpowiedzi, dostanę jakieś wskazówki, gdzie powinienem pojechać, co powinienem zrobić, jak powinienem się zachować, jak powinienem się przygotować, jak powinienem podejść do YouTube'a. Także zostańcie ze mną i yy, skontaktujcie się z moim wyższym duchowym ja. Zobaczmy, co ma do powiedzenia.
Rufin wybrał mi skałę. Tutaj będziemy wróżyć. Tak. Z racji tego, że nie mam gdzie wsadzić kamery, to trafiliście między moje nogi, wybaczcie. Jak powin- w jaki sposób powinienem się najlepiej przygotować do podróży do Azji? W jaki sposób powinienem się najlepiej przygotować do podróży do Azji? W jaki sposób powinienem się najlepiej przygotować do podróży do Azji? Dobra, mamy trzy karty.
Więc z mojej interpretacji wychodzi, że karty wskazują, że powinienem się przygotować na wyzwania i możliwe trudności. E, powinienem podejmować dobrze rozważne decyzje, e, szczególnie związane z finansami i z relacjami z innymi ludźmi. E, ale też powinienem być otwarty na nowe doświadczenia i możliwości, e, które mogą pojawić się na mojej drodze, więc w sumie to jest spoko. E, karty też e, sugerują, hmm, żebym zachował jasność umysłu e, i obiektywizmu przy podejmowaniu decyzji.
Tak sobie myślę nad kolejnym pytaniem. Dajcie mi znać w komentarzu, może wy macie jakieś ciekawe pytania. Ja teraz spróbuję wymyślić jakieś pytanie dotyczące właśnie YouTube'a, bo nie ukrywam, że mam w planie bardzo dużo filmować i też robić zdjęć. Chciałbym właśnie połączyć, chciałbym połączyć przyjemność z pożytecznym, z moim hobby. Mam nadzieję, że może to hobby przyniesie mi trochę złotówek, żebym właśnie mógł zostać w tej Azji troszeczkę dłużej, albo żeby mnie było stać na jakieś e, dalsze wyprawy bądź rozwój osobisty. A więc e, co powinienem zrobić, żeby mój wyjazd do Azji okazał się sukcesem dla kanału YouTube? Co powinienem zrobić, żeby mój wyjazd do Azji okazał się sukcesem dla kanału YouTube? Co powinienem zrobić, żeby mój wyjazd do Azji okazał się sukcesem dla kanału YouTube?
Co powinienem zrobić, żeby mój wyjazd do Azji okazał się sukcesem dla kanału YouTube? No, dużo odwróconych kart, to nie znaczy nic dobrego niestety.
No dobrze, mam nadzieję, że dobrze zinterpretuję te karty. E, więc mamy znowu King of Cups, e, ale jest odwrócone. Mamy sztylety, więc na nic dobrego. Koleś jest podziurawiony przez te sztylety, ale jest karta odwrócona, więc jest to powinna być odwrotność. I tutaj mamy jeszcze Page of Wands. Nie. A więc ja mogę to zinterpretować w ten sposób, e, że karty chcą, karty mówią mi, żebym wykorzystał e, umiejętności komunikacyjne i umiejętności i, i swoją kreatywność. I o tym właśnie mówi Page of Wands. E, I powinienem wykorzystać te umiejętności do stworzenia angażujących i emocjonalnych treści, o tym mówi King of Cups. E, powinienem unikać konfliktów i dramatów i o tym właśnie mówi Ten of Swords, e, które mogą zaszkodzić mojej reputacji i odbioru mojego kanału, myślę. Zamiast tego powinienem skupić się na budowaniu relacji z widzami i dzieleniu się swoją pasją do podróży. To co, widzowie, będziemy się dzielić swoimi pasjami do podróży.
No dobra, no to zadam kolejne pytanie dotyczące YouTube'a. Jakie umiejętności powinienem wykorzystać do zdobycia większej publiczności na kanale YouTube? Jakie umiejętności powinienem wykorzystać do zdobycia większej ilości odbiorców na kanale YouTube? Jakie umiejętności powinienem wykorzystać do zdobycia większej ilości odbiorców na kanale YouTube? Czy ja w ogóle mam takie umiejętności? O nie. Znowu jakieś straszne karty.
No dobra, są to karty takie, no. Zobaczmy, co to one mogą te oznaczać. Wydaje mi się, że karty sugerują mi, żebym wykorzystał swoją wewnętrzną siłę do tworzenia własnej treści, strength, odwagę i wytrzymałość. Two of Wands. Abym przezwyciężył swoje przeszkody do osiągnięcia swoich celów. Karty też mi mówią, żebym nie bał się zaryzykować i wychodzić ze swojej strefy komfortu. Mam Ten of Wands.
I karty mówią, że moja pasja i determinacja będzie widoczna dla moich odbiorców i przyciągnie ich do mojego kanału. Także myślę, że to dosyć pozytywne karty i
Nie myślę o sobie, że jestem influencerem, <laughs> bo oczywiście nim nie jestem. E, raczej to wy macie na mnie jakiś wpływ większy niż ja mam na was, myślę. Oczywiście doceniam e, pozytywne komentarze i że komuś na przykład poprawiam w jakiś sposób e, dzień czy humor. E, także dziękuję wam za to, że ze mną jesteście. Ale zadam takie pytanie w ogóle, e, taka właśnie magia kart, e, wróżenie i tak dalej. Zawsze wydawało mi się to ciekawe, chociaż niekoniecznie prawdziwe, ale gdzieś tam zawsze ktoś może znaleźć coś, co pasuje do, do rzeczywistości. I zadam takie pytanie, czy jestem gotowy emocjonalnie na osiągnięcie sukcesu jako influencer? Czy jestem gotowy emocjonalnie na osiągnięcie sukcesu jako influencer? Czy jestem gotowy emocjonalnie na osiągnięcie sukcesu jako influencer? Co powie moje wyższe ja? Księżyc, wilki, ale jest odwrócone. Znowu biją się, ale jest odwrócone. O nie. Diabeł, ale jest odwrócony. No dobra, zobaczmy.
są to dosyć silne karty, jak dla mnie takie dosyć charakterystyczne i wydaje mi się, że mówią mi o tym, że mam potencjał, aby osiągnąć wielki sukces jako influencer. Ale, ale najpierw muszę uporać się z wyzwaniami emocjonalnymi. No, muszę przyznać, że faktycznie czasami emocje mnie ponoszą, albo z, z nie wiem, najczęściej są to różne emocje, gdzieś tam spowodowane moim prywatnym życiem. Księżyc jest odwrócony i ta karta wskazuje, że mogę zmagać się ze strachem i lękiem e, lub złudzeniem, które mnie przed czymś powstrzymuje i powinienem chyba